Sławomir Matusz. Mięsożerne gołębie. Mój sąsiad hoduje mięsożerne gołębie i uczy je słuchać arii operowych i wzniosłych przemówień. Czyta im poranną prasę i recytuje noblistów. Odwiedza cmentarze, zalane powodzią przedmieścia, sierocińce i święte miejsca, prawiąc o pokoju, wolności, demokracji i konieczności. Nie wiadomo, czym je karmi, ale z naszych łąk znikają stada krów i coraz mniej bezdomnych. To taka polska specjalność, bardziej szlachetna rasa. Chwali je, wożąc po Europie. Dla wygody wymościł skrzynkę po telewizorze i one teraz tam gruchają. Ten telewizor na końcu mi się podoba. Spięty wiersz taką doskonałością.